Cześć, witam, z tej strony Marcin. Dzisiaj polecimy na y, Lizardy Legiony. Mam preja na sto sztuk y, i przy okazji będę mucił jeszcze Killer Caiman. Później sobie to włączę. <laughs> Nie wskoczyło mi znowu. Wracam po pauzie. No i lecimy. Lecimy tak jak mapka pokazuje. Wyspa Zao. Jakby ktoś pytał. Będziemy atakować z lodu. Atakiem lodowym. Dodatkowym. Jest dwie miejscówki, żeby to atakować, ale ja pójdę chyba w tą lepszą. Tą drugą może kiedyś wam pokażę. Tam jest taki labirynt, jakieś takie komnaty, korytarze. Ja wolę tą. Wkładam sobie łuk i jedziemy. Tutaj już, o, już się pokazał pierwszy. Dosyć łatwo padają. Będą też oczywiście inne lizardy. Można skórki z nich wycinać. O ile pamiętam, zaraz testujemy. Tak, skórki można wycinać. Ja sobie troszkę zużyję amuletów. Takich e, praktycznie rzecz ujmując od wszystkiego, bo mam ich sporo.
On, one atakują z dystansu. Jak widać. Nie jest jakoś groźnie, jest sympatycznie, powiem nawet. Skórki powycinamy, może coś padnie ciekawego. No i tutaj na tym terenie jest tego dużo. Guard jakiś tutaj jest. Później będą jakieś tam dragony, lizardy magiczne. Przywołałem sobie summona, żeby było raźniej. Na razie nic nie zlociłem, jest minus cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć. Ale może to się zmieni. Tutaj sobie muszę zaznaczyć, że jest ich dużo.
Postanowiłem sobie biegać z, właśnie z tej pozycji tutaj, bo jest ich tutaj dużo, naprawdę. I będę sobie biegał o, tutaj do tej lokalizacji. Brimstone Bugi tutaj są. Tam w lokalizacji tych Brimstone Bugów nie ma nic ciekawego, ale można tam wylocić Brimstone Fang, co jest, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo ja widzę, że ty, z tych lizardów nic nie leci ciekawego, więc dlatego przyjdę sobie tu, po, pozabijam sobie kilka sztuk, wejdzie mi to do hunting taska i sobie na górę polecę, nie? I tam sobie troszeczkę pochuncę. Taka w miarę fajna taktyka mi się wydaje. Nie lubię być po prostu stratny, jeśli chodzi o taski i y, hunting. Tutaj jeszcze gdzieś mutant, Mutated Tiger jest jeden po drodze, więc o, widzicie, już na przykład zlociłem jego y, zęba. Te dosyć łatwo padają. Aczkolwiek musiałbym zobaczyć, na co są wrażliwe. Ale nie chcę mi się zmieniać też broni. Chyba będę bił tą, co bije, bo i tak ładnie wchodzi. sto trzydzieści ponad z lodowego ataku to jest super. O, tam nawet sto sześćdziesiąt było. Czyli to jest bardzo super. Gdybym miał liczyć na jakiegoś lota z tych lizardów, no to bym się przeliczył, nie?
I co, lecimy do góry i tak w kółko, nie? sześćset tysięcy expa na godzinę. pięćdziesiąt jeden minut wbiłem trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy expa. Balans dwadzieścia osiem tysięcy na plusie, jeśli chodzi o gold. Zabiłem już czterdzieści siedem lizardów legionów, więc jestem praktycznie rzecz ujmując prawie w połowie i dążę do tego, żeby skończyć tego taska za jakieś trzydzieści minut, ale nie wiem, czy się wyrobię. Będę chyba sobie do tego czasu musiał jeszcze z pięćdziesiąt minut doliczyć, ale zależy mi też na tym, żeby nie wyjść stąd na minusie, tylko żeby jeszcze sobie coś zdropić z tych bugów. No bo byłoby lipnie, gdybym musiał wracać bez pieniążków zarobionych. Te krokodyle troszkę mnie wkurzają, bo one są odporne prawie na wszystko, a jest ich tutaj sporo. Dlatego muszę się wspomagać swoim summonem. No i mało tego, z nich jeszcze nic nie leci takiego, co by mnie zadowalało. No chociaż żeby jakiś item Zao spadł, nie? Jakieś bożki może, albo jakiś armor, albo spodenki, już by było fajnie wtedy. A tu nic ciekawego się nie dzieje. No i zrobiłem kółeczko w jaskini i zobaczcie na Hunt Analyzer wskoczyło mi pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, jeśli chodzi o złoto.
sześćdziesiąt cztery już mam, bo właśnie spadł ząb z Mutante Tigera. Powiem tak, prosta matematyka. Minęło siedemdziesiąt trzy minuty, a ja mam dziewięćdziesiąt sześć tysięcy na plusie, jeśli chodzi o złoto. Czyli ja powiem wam tak, jeżeli wychodzi wam tysiąc golda na minutę na plusie profitu, to jest dobrze wtedy. Wtedy jest elegancko. Jak mniej niż tysiąc na godzinę, no to już jest słabiej. U mnie wyszło, jakbyście sobie wzięli kalkulatory i policzyli, to wyszło więcej niż tysiąc golda na minutę mojego hunta. I uważam to za dobry wynik. A stawka się powiększa, bo już mam następne dziesięć ka zarobione. Przed chwilą mi weszło. Także jest sto dziewięć tysięcy. Dlatego zawsze szukajcie y, takich rozwiązań, żeby wasz y, hunting task był y, w lokalizacji, gdzie możecie zarobić dobre pieniążki na innych potworach. Hunting task dobiegł końca. Zabitych sto sztuk, odhaczamy i wracamy do depo. Godzina dwadzieścia cztery minuty, czyli osiemdziesiąt cztery minuty, sto osiem tysięcy zarobione, czyli wyszło ponad tysiąc na minutę. Także jest spoko. siedemset trzydzieści jeden tysięcy expa zarobiłem przez ten czas. No, miałem gdzieś tak około sześćset tysięcy expa na godzinę mój raid. Zabiłem, tutaj widać ile potworów. sto czterdzieści osiem Brimstone bogów zabiłem i z nich zleciało mi osiem, zaraz nie osiem, osiem takich pancerzyków. One są potrzebne do nasyceń. I ząbków dwanaście zleciało. Też potrzebne do nasyceń. Zabiłem też troszeczkę Mutanted Tigers, dwadzieścia sztuk i zleciało mi dwa zęby.
pięć tysięcy za sztukę. No i pięćdziesiąt jeden emeraldów, small emerald spadło. Jakaś rózga. Niestety, ale Zao itemy nie spadły. Jeszcze będę wracał teraz po drodze, może, może coś upoluję, zobaczymy. No i nie udało mi się po drodze nic ciekawego wyhaczyć. Mianowicie wyhaczyłem tylko shield, Tower Shield ze smoka, znaczy z Lizarda, ale on ogólnie ze smoka też leci. Więc taka ciekawostka. I nadal sto dziewięć tysięcy. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się.